Zmniejsza się liczba chętnych do wzięcia udziału w Światowych Dniach Młodzieży w Krakowie. Duszpasterze apelują, aby nie dać się zastraszyć, jednak najczęściej rodzice nie chcą wyrazić zgody na wyjazd dziecka w obawie przed atakami terrorystycznymi. W diecezji tarnowskiej udział w Światowych Dniach Młodzieży deklaruje zaledwie dwa procent, czyli około trzy tysiące młodych. Biskup tarnowski Andrzej Jeż nie ukrywa, że są w Polsce ludzie, którzy chcą, aby Światowe Dni Młodzieży się nie udały.
Komuś zależy, ja nie będę nazywał po imieniu, jakie są grupy w Polsce, którym bardzo zależy, żeby to wydarzenie było spłaszczone, żeby było pomijalne, żeby właśnie było naznaczone jakimś kryzysem, niebezpieczeństwem. Taką fobię się tworzy wśród Polaków, ale też za granicą. I dlatego ja tutaj mogę tylko apelować do młodzieży, żeby no, miała tego radosnego ducha i, i, i jeżeli już będziemy w tym wydarzeniu, no ja wszystkim mówię o tym, jeżeli my będziemy w tym wydarzeniu w centrum, to zobaczymy, jak to wszystko, czego myśmy się bali, opadnie, jak gdyby nie, nie będzie miało znaczenia.
Przypomnijmy, że biskup tarnowski Andrzej Jeż zapowiedział dofinansowanie do pakietów podczas Światowych Dni Młodzieży. Ci, którzy wybiorą się na cały tydzień, mogą liczyć na dwudziestoprocentową zniżkę. Jeśli dodatkowo zarejestrują się za pośrednictwem dekanalnych duszpasterstw młodzieży, mogą liczyć na kolejne dziesięć procent. Rejestracja trwa do końca czerwca. Spotkanie młodych w Krakowie zaplanowane jest od dwudziestego piątego lipca.